Dzień dobry, chciałam się pochwalić, a w zasadzie chciałam pochwalić uczniów, jakich mam fajnych uczniów, jakie mają niestandardowe pomysły. Mieli przygotować w ciągu 20 minut pomysł na swoją firmę na lekcji przedsiębiorczości i w klasie pierwszej B okazało się, że kilkoro uczniów ma bardzo fajne pomysły. Tu na przykład dwie uczennice, Ola Gorzelak i Marta Gawlik, wymyśliły świetne logo na klub fitness i siłownię. Dziewczyny są fit, a chłopcy strong. Druga siłownia to siłownia wymyślona przez kogo? Kacpra Kurciusa i Kacpra Kosiorowskiego, czyli dwóch Kacprów, którzy wymyślili firmę Fabryka Bestii. Od razu widać, że Aneta Kurzak i Ola Hanusiak będą kiedyś pracowały w Złotym Banku. Mateusz Duraj i Rafał Dyduch, czyli dwaj panowie D, chcą założyć wprawdzie warzywniak, ale taki, <laughs> w których warzywa się zabijają, bo są zabójczo dobre.
Trouble he will find you no matter where you go. Oh, oh.
Dlaczego z ciastem?
Bo wydaje córkę za mąż.
Którą córkę?
Młodszą, Olę. I to jest weselny kołocz.
Gratulacje.
Dziękuję. Proszę bardzo się częstować.
Teraz zajmuję się tłumaczeniami.
Jakimi?
Tłumaczenia języka niemieckiego, to są tłumaczenia konferencyjne, filmowe. W sumie pasja zaczęła się już w Norwidzie, bo już pomimo, że byłam na profilu biologiczno-chemicznym, to jednak interesowałam się językiem niemieckim i tu już w tym kierunku później poszłam na studia. Ale z biologią też mam coś wspólnego, bo tu zajmuję się też tłumaczeniami medycznymi. I tu też na ten temat była moja praca magisterska. Jestem obecnie 2 dni po ślubie i teraz nazywam się już Beata Łuczak.
O, <laughs> dzień dobry, to będzie z głosem też, nie?
Z głosem będzie.
Tak?
Jak się pan czuje, panie Stasiu, dzisiaj?
<laughs> Kiepsko, kiepsko. No.
Kiepsko znowu.
Coraz gorzej, no. Już lepiej nie będzie. Tak, nie będzie, nie będzie.
Będzie lepiej. A lubi pan zimę, czy nie bardzo?
No taką jak teraz jest, to nie, bo to już na wiosnę. Z utęsknieniem czekam, a wiosny nie ma. Co zrobić? No. Ukłony dla wszystkich znajomych, dla całego grona, dla pani dyrektor. Oj, i to ma być nagrane? No nie, <laughs> pani. Taki długi to jest filmik? Nie.
Taki długi filmik.
Tak?
Trouble will find you no matter where you go. Oh, oh.
Wczoraj reprezentacja naszej szkoły w składzie Magda Nowak, Edyta Wodzisz i ja, Kamil Iwaniak, braliśmy udział w konkursie ortograficznym, w którym sprawdzaliśmy swoją znajomość ortografii, zasad pisowni. Odpowiadaliśmy na różnego rodzaju pytania w czterech etapach. No i rzeczywiście udało się wywalczyć drugie miejsce. No niestety do miejsca pierwszego zabrakło dosłownie 2 punktów, ale mam nadzieję, że za rok na tym najwyższym stopniu podium uda się naszą szkołę umieścić. Natomiast w tym no, cieszymy się z tego drugiego miejsca, bowiem rywalizacja była zażarta, a poziom wyrównany.
Kamil, kto miał pierwsze miejsce?
Pierwsze miejsce no niestety miał liceum imienia Kluczkowskiego, no natomiast tym bardziej cieszymy się na rywalizację w roku następnym i gotujemy się do niej już teraz.
Dziękuję Ci bardzo.
Ale pani profesor na pewno mnie zaraz nagra, więc mówię, nie idę.
Za późno.
Nie idę. Ala?
Nie idę.
I przyszłam.
I przyszłam i po prostu muszę pozdrowić wszystkich. No to pozdrawiam w takim razie. Dziękuję bardzo.
Poproszę o uśmiech. Sławny uśmiech Ali Pośpiech. Nigdy za dużo.
Tak, chciałbym pozdrowić nauczycieli, bibliotekę, sprzątaczki, panów woźnych, bibliotekę.
Łukasz, jaki przedmiot najlepiej lubiłeś?
Wszystkie.
Bez wyjątku.
Bez wyjątku. No troszkę mniej matematykę.